Tak jak Pani zauważyła, jest to cykliczne spotkanie nasze. Staramy się zjazdy oparzeniowe, czyli konferencje Polskiego Towarzystwa Leczenia Oparzeń organizować raz w roku. Dynamika, postęp w medycynie jest tak szybki. Nasze zdobycze czy zaawansowane technologie, które wprowadzamy, wymagają od nas też szybszej wymiany, aby ta informacja docierała do ludzi, którzy zajmują się oparzeniami w Polsce. Jest to konferencja, spotkaliśmy się tutaj na Mazurach. Jest to bardzo przyjemna atmosfera, połączona z piętnastą rocznicą istnienia Wschodniego Centrum Leczenia Oparzeń w Łęcznej. I myślę, że niezależnie od tego, że to jest połączone jedno z drugim, wymiana doświadczeń, tak jak mówię, coroczna jest bardzo ważna. W Polsce jest kilka ośrodków tych liczących się, którzy, które zajmują się leczeniem ciężkich oparzeń. To w tej chwili nie ma znaczenia, czy to jest cztery czy pięć, bo nie chciałbym któregoś pominąć, ale te najważniejsze ośrodki są rozmieszczone tak równomiernie na mapie Polski. To bardzo ułatwia, bo jeśli to są Gryfice na południu, Siemianowice, Kraków, Łęczna na wschodzie i w centrum jest Poznań i Nowa Sól, czyli te ośrodki w pewnym sensie zabezpieczają transport, szybki transport pacjenta ciężko oparzonego, a także zabezpieczają bezpieczne jego leczenie w tym miejscu akurat, gdzie jest wolne łóżko, bo to decyduje o przyjęciu pacjenta, wolne stanowisko. Wiemy o tym, lotnicze pogotowie to koordynuje i każda informacja każdego dnia spływa do lotniczego pogotowia o wolnych miejscach, gdzie taki chory ciężko oparzony mógłby jak najszybciej transportem medycznym trafić do leczenia. Nasze doświadczenia wymagają tych ciężkich, częstszych spotkań z tego powodu, że tak jak mówiłem, jest duża dynamika i duża zmienność. Dochodzą nowe sposoby leczenia rany oparzeniowej. Od tych klasycznych wycięć, które jeszcze przez wiele lat były w ośrodkach lansowane, czyli wycięcia głębokie do powięzi, które często niosły Ratowały życie, ale niosły też ciężkie kalectwo w postaci rozległych blizn i te blizny nie były czymś na końcu zadowalającym dla pacjenta, a tym bardziej dla jego funkcjonowania. Przechodzimy w różne technologie takie, które oczyszczają ranę, przygotowując ją do przeszczepu i jakość tej rany, późniejsza blizna jest dużo lepsza i bardziej akceptowalna dla pacjenta. Czyli nowoczesne opatrunki, nowoczesne zaopatrzenie rany, ale to jest no, wynalazek ostatnich lat. E, oczywiście taki pacjent ciężko oparzony to nie tylko chirurgia, nie tylko wycięcia, ale i intensywna terapia tego pacjenta, aby przetrwał ten okres ciężkiej choroby oparzeniowej, zwanej także no, niewydolnością wielonarządową, bo tak to niestety przebiega. Wydaje nam się, że jak oparzenie dotyczy pięciu, dziesięciu czy dwudziestu procent, pacjent sobie poradzi i nie będzie wymagał tak złożonych procedur, ale pacjenci z rozległymi, ciężkimi oparzeniami wymagają bardzo specjalistycznego podejścia. To nie tylko chirurgia, ale i respiratoroterapia, terapia oddechowa, to jest częste wycięcia, częste zmiany opatrunków, to jest terapia nerkozastępcza, oczyszczanie tego pacjenta z różnych toksyn, które w tym momencie, to jest właściwa antybiotykoterapia. Wszystko to raz i żywienie tych pacjentów. Jakbyśmy połączyli, to tak naprawdę ten pacjent zaangażowanych procedur, to jest co najmniej około dziesięciu zaangażowanych różnych procedur, aby ratować zdrowie i życie tego pacjenta. I później chcielibyśmy, jak już to uratujemy tego pacjenta i damy mu szansę na dalsze życie, żeby on w to nowe swoje życie wszedł jak najmniej oszpecony. No niestety dotyczy to skóry, dotyczy to twarzy, rąk, funkcji tych rąk. Jeśli uda nam się przez ten okres przejść i jak najmniej wyciąć z tego pacjenta, czyli jak najmniej zachować jego własnych tkanek, przegoić je, i to ten pacjent ma też szansę na później prawidłowe funkcjonowanie. Nie jest to oczywiście, można by powiedzieć, że w tym okresie wszyscy walczą o życie jego i wiele rzeczy odkłada się na później, ale jeśli pilnujemy tego i razem to w tym uczestniczymy od samego początku, też ten ostateczny efekt i życie tego pacjenta jest lepsze. Według obowiązujących przepisów wytycznych ministerstwa, to powinien taki ośrodek posiadać. Powinien mieć przynajmniej pięć sześć stanowisk intensywnych, czyli takich, gdzie ten pacjent wszystko dostanie, niezależnie od tego, co się z nim dzieje, w tym swoim stanowisku, boksie dostanie te pięć procedur i jeszcze chirurgię i nie musi nigdzie jeździć. Także ten ośrodek musi posiadać odpowiednią kadrę medyczną przygotowaną, wykształconą w tym celu, aby prowadzić tego chorego w sposób właściwy od początku, bo te wszystkie postępowania się zazębiają i są łącznie prowadzone. Potrzebuje odpowiedniej kadry pielęgniarskiej, która potrafi Przy tym pacjencie właściwie go monitorować, prowadzić i współpracować z zespołem lekarskim. Zresztą, jak pani zauważyła, nasze konferencje to nie są konferencje wyłącznie lekarskie. To myślę, że to jest jeden z niewielu, jedno z niewielu towarzystw naukowych, gdzie przyjeżdża zarówno lekarz, jak i pielęgniarka i wzajemnie wymieniają swoje doświadczenia. Czyli potrzebny jest, tak jak w tej chwili w Polsce jest to zorganizowane, właściwy ośrodek, który spełnia wszystkie wymogi prowadzenia tego pacjenta przez chirurgię, intensywną terapię i gdzieś na końcu rehabilitację i powrót do tej normalności. Także to leczenie to nie jest tydzień, czasami jest miesiąc, a czasami zajmuje nawet kilka miesięcy. Ci pacjenci ciężcy, aby ich uratować, niestety trzeba zaangażować, dać mu wszystko. Nie może niczego brakować. Jak pamiętam, dwadzieścia pięć lat temu tworzyłem ośrodek, czyli organizowałem ośrodek w Gryficach. Oparzeniowy od razu założyliśmy. Nie może żadnej procedury temu choremu brakować. Jeśli byśmy nie dali nerki, jeśli byśmy nie dali żywienia, jeśli byśmy coś odłożyli na potem, szanse na uratowanie tego chorego minimalizują. Czegoś mu zabrakło. Nie może tak być. Ten chory, tak jak w Łęcznej, w ośrodku Wschodnim Centrum, w Gryficach, w Zachodniopomorskim, czy Krakowskim, czy Siemianowicach, ten chory w tych ośrodkach musi dostać wszystko. Wtedy ma szansę na to, żeby przeżyć i żeby wrócić do swój, swoich ról społecznych.